Szanowny Panie Marszałku, minął rok rządów Donalda Tuska. Oczekiwania Polaków to było budowa C P K, elektrowni atomowej, portów, wyższa kwota wolna od podatku, obrona przed masową migracją, zwiększanie bezpieczeństwa, walka z biurokracją. A co dostali Polacy? Rozmrożone masło na święta. Dostali o osiemdziesiąt trzy procent spadki zysków spółek Skarbu Państwa w pierwszym roku rządów. Pani poseł tu krzyczy o Jezu, tak można krzyczeć o Jezu. Dlaczego? Co robicie? Po co to robicie? Wszystko, żeby jak najtaniej sprzedać te spółki. Nawet lasy państwowe e, mają być siedemset milionów złotych na minusie w przyszłym roku. Jakim cudem? Czy chcecie je rozparcelować i sprywatyzować? W tej sprawie działania na szkodę lasów państwowych złożyłem zawiadomienie do prokuratury na kierownictwo Lasów Państwowych i Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Dzisiaj praworządności nie ma, demokracji nie ma, podmiotowości Polski nie ma. Nie ma też polskich bohaterów w muzeach, wyrywani są, ich tablice wyrywani, wyrywane są z budynków ministerstw, usuwani są z programów nauczania. Jest drożyzna, inflacja, kolejna podwyżka cen gazu, tym razem o dwadzieścia pięć procent. Jest dobrobyt dla ubeków, którzy odzyskują swoje bardzo wysokie emerytury. Jest zatrzymanie chłopaka, który krytykował nieudolność rządu Donalda Tuska w sprawie powodzi. Było pałowanie, gazowanie rolników. Było pobicie rolnika, który następnie odebrał sobie życie. Jest sianie nienawiści wobec katolików, bestialskie zakatowanie, opiłowanie księdza, przyjaciele, przyjaciela księdza Popiełuszki. Czy Bodnar chociaż o tym wspomniał? Jest T V N jako strategiczne dobro narodowe Tuska. Co jeszcze do, dopiszą jako strategiczne dla Polski? Sok z buraka, Justynę Dobrosz-Oracz, Arkadiusza Szczurka. Po roku rządów Tuska jest niszczenie naszej ojczyzny w każdym wymiarze. Dziękuję.
Dziękuję. Pani poseł Barbara Oliwiecka, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Pani